Cześć, witajcie, z tej strony ja, czyli gLafi. Ogólnie w dzisiejszym odcinku pokażę, w jaki sposób Bedwarsy są tragiczne, jak gra się solo. No, więc nie będę przedłużać, zapraszam do odcinka. No i dobra, zaczynamy rozgrywkę. Co mnie za mapę dało? Yo! Ej, ja tu spaść mogę. Ej, to trochę niebezpieczna taka mapa. A to co to za dźwignie jakieś? Dobra. Widzę, że daleko mam trochę do miejsc jakichś ciekawszych. Ale dobra. Widzę, że już mi nie pójdzie z surowcami zbyt dobrze, ale dobra. Kupimy trochę więcej materiałów budowlanych. No ale dobra. Właśnie. Tak zwany trap był kiedyś stosowany przez ludzi, że masz niby łóżko za, z, bardzo nie wiadomo i tego, a tak serio nie masz go wcale zabudowanego praktycznie. Ale dobra, to ja tego nie będę stosować, ale przypomniało mi się po prostu coś takiego, że istnieje. No. Nie będę wam też tutaj mocno przedłużać, ale widzę, że będę mieć problemy takich jak taki chłop, który już mnie... No, już, już od razu nie zdążę się gra zacząć, a ja już łóżka nie mam. Tak wygląda gra na solo. No, tak wygląda gra na solo. Pozdro. Dobra, zaraz do was wracam. Dobra. Jakaś taka mapa trochę bardziej luzu widzę chyba będzie. No może, może trochę, ale może nie, nie wiem. Mam nadzieję, że będzie teraz git, ale dobra. Właśnie. Tutaj nie będę już was, wam skipować, już dziesięć sekund jest to, nie ma co. Mapa jest taka specyficzna, a chyba nie będzie tu kolejnego jakiegoś gościa typu austriacki malarz, który... <laughs> Dobra, nie wiecie, o co chodzi, bo nie było nagrywane wtedy, ale zdarzyło mi się zagrać, a tu austriacki malarz na cheatach. Hmm, czego to nie grają w dzisiejszych czasach? No, ale dobra. Mm, coś... Dobra. Wełna... Kurde, czemu ja mówię tyle razy słowo dobra? Coś mnie jest nie tak chyba, co no? Dobra, na razie... <laughs> Dobra! Ogólnie mam jakieś chyba... Coś, gdzie się powtarzam po miliard razy, ale szczerze to już nieważne jest. Ale trzeba zabudować łóżko, żeby było troszkę bezpieczniej. A teraz zamiast łóżka zabudowywania, to kupić miecz, poza mieczem kupić... To tak, miecz kosztuje tyle, wełna trochę. I nie spaść się w głupi sposób. To jest mój cel. Gdzie mam się... Tu mogę się dobudować. Co nie? No właśnie. Ile jest graczy, tak szczerze? W sumie nie wiem, ale dobra. Most podwójny sobie będę budować. Dobra, jestem idiotą, będę pojedynczy budować.
Prędzej coś zepsuję, jak będę budować podwójny niż jak pojedynczy. No. Na razie i tak to jest początek, więc chyba będzie git. Chyba że nagle zostaną... Wszyscy będą tutaj ginąć, tak jak... O. Co? Czy, czy, czy mi się wydawało, czy czerwony spadł? Niezły wariacik z czerwonego, powiem, niezły. Dobra. A ja muszę tutaj zrobić e, słynną sprawę, ale najpierw jakiegoś upgrade'a walnę. E, co tu są za upgrade'y? Enchant? E, I... Jakieś pułapki? He. Dobra. Wezmę se tak i teraz robić trzeba taki słynny tunel do szybkiego poruszania się dla mnie. No nie! No ciebie chyba do reszty porypało, hopie. Mm, złota nie mam. Ma, mam. O, dobra. Yy, miecz. Tylko mnie tu przyjdź, to masz przesrane, chłopie. Dobra. Wracam po wełnę, bo nie mam wełny i nie mam jak coś zrobić więcej. Dobra, gdzie jest chopek? Hmm? No. Hopie. Kurde! Nie, ja więcej, ja chyba... Ja, ja prędzej zginę przez siebie niż przez tego hopa. Jestem ta... Ja w tej grze grając tako niby luźno, jestem jakimś agresorem. Ze mnie nagle agresor się robi. Bo gLafi musi wszystkich likwidować. No już bez przesady, no. Dobra, mam dwa diaksy, trochę ciszy, ale spoko. Yy, co mam za dwa diaksy? Pole regeneracji? Dobra, łupy jakieś inne, tego typu rzeczy. Żelazny miecz sobie kupię. Yy, za, mam trochę żelaza. To se kupię Co tak wszyscy ludzie giną? Ja tylko żyję i ten czerwony. Biały jakiś jest spocony chyba, co? Tak przynajmniej mi się wydaje. A ja tu, ja tu walczę tylko z y, tym czerwonym o to, że jest jakaś lipa. Eliminacja. Nieźle. Dobra. Biały jest prawdopodobnie e, austriackim malarzem. A nie, to jest niebieski. Czekaj. Czekaj, co? To był... Jaki to był kolor w końcu, chłopa? On zginął? Ej, to jest coś nie tak chyba mi. Z każdą chwilą coś jest chyba nie tak. Dobra, biegnę, lecę, pędzę. Diaksa odłożyć chcę do chesta. U. Hmm. Chłop ma zbroję podstawową? Chyba ta. Dobra, trzeba chłopa się wbić. Aha! Dobra, autoklikerów nienawidzę. Oczywiście z całym życiem nienawidzę autoklikerów. A ty wypadł mnie z mojej bazy. No i koniec gry i poradnik, jak zakończyć rozgrywkę. Rozpoczęty. No. No i koniec. Tak się buduje rozczarowanie u widzów. Nie chce mi się kontynuować rozgrywki, więc dziękuję za oglądanie. No i ogólnie powiem jedno. Tak na solo się nie da grać w tą grę. W stu procentach wam mówię, nie da się. A co to za chopek? A, jakieś dziwne rzeczy. No, ale dobra. Dziękuję ogólnie wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Następny film z Bedwarsów prawdopodobnie nie powstanie, ponieważ Bedwarsy są jakieś, tak, tak w skrócie powiem, niegrywalne przez ludzi, którzy w to grają. Jak, słuchajcie, jak można grać w tą grę na jakichś cheatach albo autoklikerze? No, szczerze, zostawię to bez komentarza. Dzięki za oglądanie i cześć.